Moi drodzy koleżanki, koledzy, nauczyciele, wychowawcy, pracownicy administracji obsługi. Zapraszam wszystkich do udziału w sobotniej manifestacji. Na ulicach Warszawy chcemy zaprotestować przeciwko jakości polityki edukacyjnej realizowanej przez panią minister Kluzik-Rostkowską. Chcemy walczyć o zwiększenie nakładów na edukację, w tym na nasze wynagrodzenia, albowiem wbrew temu, co twierdzi pani minister, że zarabiamy po pięć tysięcy, nadal wynagrodzenia nauczycieli należą do najniższych w naszym kraju. Chcemy także walczyć o poszanowanie godności naszego zawodu, albowiem wielokrotnie pani minister w sposób niewybredny dezawuowała jakość pracy nauczyciela, skupiając się na wrogu numer jeden dla Ministerstwa Edukacji, jakim jest karta nauczyciela. Jesteśmy za tym, żeby w postaci rozmów, dialogu rozwiązywać nawet najtrudniejsze problemy, ale musi być wola do rozmowy także ze strony ministra Edukacji Narodowej, z poszanowaniem także partnera, jakim jest Związek Nauczycielstwa Polskiego. Ta sobotnia manifestacja niczego nie zamyka, niczego nie kończy, wręcz przeciwnie, otwiera, mam nadzieję, rozmowy z Ministerstwem Edukacji Narodowej, ale jednocześnie jest zapowiedzią, że jeżeli nie dojdziemy do porozumienia, że jeżeli nie osiągniemy kompromisu, to Związek Nauczycielstwa Polskiego jest gotów do dalszych działań zgodnych z ustawą o rozwiązywaniu sporów zbiorowych, ze strajkiem w oświacie włącznie. Decyzję w tej sprawie podejmą nasze ciała statutowe, ale bądźmy w sobotę razem, po to, abyśmy dali wyraz tego, że nauczyciele są zjednoczeni, są skonsolidowani, chcą wspólnie walczyć o swoje prawa.